Czy spadochrony używane w radzieckim programie kosmicznym są bezpieczne? Czasami. Sowieci, tak samo jak Amerykanie, również chcieli wylądować na Księżycu. Jednym z pierwszych kroków był Sojuz 1. Sojuz 1 był załogowym lotem kosmicznym z zupełnie nową rakietą, a za sterami tej rakiety zasiadł Władimir Komarow, kolega Gagarina. Dzień po starcie Sojuza 1 miał wystartować drugi Sojuz z trzema kosmonautami. Oba statki miały spotkać się na orbicie, tam wymienić załogę, wrócić, no i super. Sowietom jednak tak strasznie się spieszyło, że inżynierowie dopatrzyli się 203 wad konstrukcyjnych z Sojuzem 1. Co Sowieci zrobili z tymi wadami? Nic. Sojuz 1 wystartował w kosmos. Na orbicie nie otworzył mu się panel słoneczny i brakowało prądu. Więc Komarow chciał otworzyć panel, kopiąc w ścianę. Automatyczna orientacja statku nie działała i Komarow musiał to robić ręcznie. Wystąpił problem z łącznością z Ziemią. Odbiór. Komarow ręcznie ustawił i wyhamował statek, a statek wszedł w atmosferę, doświadczając przeciążeń 8G. A poza tymi wszystkimi problemami spadochron hamujący nie wyciągnął głównego spadochronu, a odpalony spadochron zapasowy zaplątał się z pierwszym, a Sojuz 1. Władimir Komarow stał się pierwszym człowiekiem, który poległ w czasie lotu kosmicznego.